Dobry wieczór Państwu. Kochani, dzisiaj jest taki wieczór, że ja chciałbym z Wami porozmawiać na temat bardzo prosty, a mianowicie tanie przetrwanie. My, Polacy, jesteśmy takim narodem, który jest wprawiony w przetrwaniu. Trochę zapomnieliśmy przez ten ostatni okres naszego dobrobytu, jak to jest, że trzeba przetrwać, no bo wszystko jest dostępne, no naprawdę łatwo się żyło. Nieznośna lekkość bytu spowodowała, że my jesteśmy trochę rozleniwieni. Ale chcę Was zachęcić, bardzo serdecznie zachęcić do tego, żeby jednak się przygotować, bo kto ma media, to wie, że nie będzie łatwiej, będzie ciężej, nie będzie taniej, będzie drożej, nie będzie więcej, będzie trudniej dostępne wszystko, prawda? No i żywność, no media się nie wstydzą, mówią wyraźnie, że będzie trudno. Zima dopiero się zaczyna, jesień dopiero się skończyła. Kochani, mamy fajny czas. My Polacy, jak mówiłem, mamy wprawę, mamy to w swoich genach, żeby przetrwać. Przetrwaliśmy 100, co to było, 120 chyba 3 lata, czy coś takiego naszych rozbiorów. Przetrwaliśmy rusyfikację, gnębienie, pozbawianie majątków i tak dalej. Przetrwaliśmy bodajże 7 lat? 7 lat okupacji niemieckiej. Front przyszedł, okupowali, później drugi przeszedł w drugą stronę, w stronę Berlina. No i kolejna okupacja się zaczęła i trzeba było ją przetrwać, no powiedzmy kontrola sowiecka, prawda? Też jakoś tam przetrwaliśmy, chociaż były kartki, były różne rzeczy. Ciężko się żyło. Ale to było normalne, że ludzie mieli w domu jakiś zapas, że robili zaprawy, robili no, na wsiach kiedyś, ja pamiętam, ja byłem na wsi, gdzie był dom jeszcze połączony ze stajnią i z oborą. I tam z zimą nie trzeba było z domu wychodzić, no nie wiem, chyba że po wodę do studni. Dlatego, bo wystarczyło przejść przez takie drzwi i już było się w oborze, można było nadoić mleczka dla dzieci. Po drodze tam właśnie w tym korytarzyku były takie tak zwane sąsieki, to podzielony ten korytarzyk był na trzy takie jakby, no nazwijmy to buchty i tam w jednej <clears throat> była to taka duża ilość jakiegoś tam zboża, innego zboża, no i kaszy. Także można było to brać, brała sobie gospodyni, mieliła. A propos mielenia, przecież w czasie okupacji to żeby nas zgnębić, to okupant kazał pod karą śmierci oddać wszystkie żarna. Były żarna w każdym domostwie na wsi. No i trzeba było oddać te żarna i oni je zniszczyli, żebyśmy sobie nie mogli robić chlebka. Ale <clears throat> Powiesz, no ja nie mam pieniędzy, nie mam warunków, gdzie ja tam jakąś beczkę będę kisił jakiegoś, no powiedzmy, jakiejś kapusty czy czegoś. No dobra, no nie masz, to nie masz, no masz słoiki, dobra, okej. Ale jedną rzecz ma, powiesz, nie mam pieniędzy, no to dlatego mówię o tanim przetrwaniu. Ja chcę tylko jedną rzecz wam powiedzieć. No można kupić taką droższą, na przykład fasolę, na przykład groch, inne rzeczy, można to wysuszyć, dobrze zakonserwować, tam zakręcić w słoikach, w suchym trzymać i tak dalej, mieć te kalorie, tą skrobię i tak dalej. Ale można też tanio. Patrzcie, patrzcie, co ja tu mam. Patrzcie, widzicie? To jeszcze w zeszłym tygodniu kosztowało złoty tam i 40 czy ileś, a teraz, kochani, już kosztuje około 2 złotych. I powiem wam, że to nie będzie tańsze, a ziemniaki, och kochani, ja wychowałem się na Starówce w Gdańsku, ulica Świętego Ducha, 12-14, proszę bardzo, numer, moje podwórko po drugiej stronie. I na podwórko wjeżdżały wozy, dosłownie wozy, ludzie i tak batem, bum, i zatrzymyła prrr, tego konia <clears throat> i wołał kartofle, kartofle, kartofle. I ludzie wychodzili, to znaczy konkretnie takie mamy, gospodynie wychodziły, no i sprawdzały tego kartofelka. Potrafiły go przekroić na pół, sprawdzić, czy on się klei, ile ma skrobi, jaki jest. One się znały, bo to się kupowało na całą zimę. Kupowałeś 3 worki, 5 worków, 10 worków. Duże rodziny u nas były takie po 10 dzieci, to 12 worków. I były w piwnicy te woreczki i one sobie do wiosny tam stały i to był taki zapas, to się żyło tym ziemniaczkami. Przecież z takiego ziemniaczka to można, kochani, zrobić placuszki, można to ugotować w mundurkach, można to, kochani, na przykład zmiażdżyć tam, albo ugotować z jarzynami, albo po prostu ugotować i polać jakąś tam słoninką czy czymś i jest jedzenie. Było dwóch takich naukowców w czasie okupacji, i to byli chyba Norwedzy, i oni przez 2 lata jedli tylko ziemniaki i się badali, prawda? Nic nie mieli, tylko ziemniaki. Na różne sposoby tam te ziemniaki jedli. Oczywiście ziemniaki były z dobrej ziemi, ale dobra. I po 2 latach oni zbadali się i okazało się, że niczego im, ich organizmowi nie brakowało. A ziemniaki to jest bardzo dobry sposób na tanie przetrwanie. Życzę wam, kochani, żebyście się zmobilizowali, kupili te ziemniaki, jakoś tam przykryli od słońca, od światła, odstawili, bo się zielone zrobią. Od zbyt dużej temperatury też odstawili, dlatego, bo będą rosły łęty. I te ziemniaczki sobie przechować w chłodzie. No i jeść, i jeść. To jest dobra, tania, jak na razie, rzecz dostępna. Zróbcie sobie zapas na tanie przetrwanie. Niech was Pan Bóg błogosławi. To jest monotematyczne, ale może być bardzo, bardzo pomocne w przyszłości. Wszystkiego najlepszego i smacznego.